Dobra, możesz zaczynać.
Już.
Dobra, tak więc w naszym domu zalęgło się skisłe mleko, tak więc oto są i wojska chemiczne Związku Radzieckiego, które mają rozwiązać ten problem. Okej, dobra, może, można to wywieźć z zony. Dobra.
Uff.
Czas zdekontaminować skisłe mleko, które stanowi zagrożenie dla ludności cywilnej Ukraińskiej Socjalistycznej Republiki Radzieckiej. Operacja zakończona sukcesem. Dziękuję za uwagę.